Dzień dobry, witam kolegów hodowców, Slawek Lada. Zawsze macie pytania. Nieraz jak się mówi, tam tylko ktoś się tam dopowie. Panie Sławku, tak robię, tam nie wychodzi. Ja mówię, no to trzeba trochę zmienić, ale w sumie no dużo kolegów się pytało. Ja odeszłem od leków. Kto wie, jak się mówi, jak raz na rok, dwa razy podam. W tym roku kto wierzy, nie wierzy, ani razu nie podałem. Tak jak się mówię, czy powtarzam. Może na robaki, ale w tym roku już raczej nie dam, bo będzie kolega jechał tam z Nakła i przywiezie mi 12 stycznia. Może w styczniu 12 dam, ale raczej ja takiej potrzeby nie mam, jak to mówię. Najlepiej gołębie wziąć, kał, posprzątać, deski, czy tam gazety wyłożyć, czy z kartonu twardo, coś tam jakieś. Wiadomo, posprzątać, żeby to później nie było, jak się mówi tam jakiś stary kał, co tam może leży u kogoś, może jak to mówię, od 2 miesiące, czy tam, wiadomo, nie każdy sprząta może co dzień, czy co drugi, taki jak ja tam sprzątam raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. I no zawsze jak się mówi, posprzątam i deskę położę, a jak nie, to nawet u młodych położyłem, bo oni tam sobie więcej chodzą po siatce, to no wiadomo, na siatce to przeleci to wszystko. To dwa kartony przyłożyłem, jak się mówi, z lewej, z prawej karmikiem, żeby ta dektura, czy ta papa nie odleciała. No tam myślę, że kał chyba chce każdy umie zrobić. Jak to mówię, w ciemność nie podaję. Po drugie, kto robi tą moją metodę, jeszcze wam pokażę raz, a będę pokazywał tak długo, jak będą zapytania. W sumie, bo dużo kolegów się pyta, słuchajcie, to jest tak, 6 główek na przykład. Było 6 czy nawet 8, 6 główek czosnku obranych, co z grubsza. Nawet tam skóreczka gdzieś była, czy tam ta dupki odkroiłem i kurom dałem. 8 i dwie butelki po 0,75, 1,5 litra octu jest, to jak się mówi, 2 litry tego soku, czosnku wyszło. Do tego dodałem tam, nieważne, ktoś ma 3 cytryny, da 3 cytryny. Ja miałem dwie, dałem dwie. I 8-9 cm. Ja to wszystko, jak to mówię, mam w oku wagę, czy w ręku wagę, czy tam. To wyczucie tak samo z gołębiami. Ja tak karmię, że gołębie, jak się mówi, karmi nie zostawiają w karmiku. I wam pokażę to powoli, jak ja to robię. To, no ten imbir, jak się mówi, nie? Imbir dodany tak samo, taki kawałek 8 cm. Wiadomo, nie za duży, nie za mały. No ja fajnie, kurde, no ja, zdarza się. Wiatr jest.
Kurna, tu nagrywam, a tu człowiek się śpieszy, diabeł się cieszy, a tak bywa. Ale ja lubię nagrywać. Koledzy mają dużo zapytań. Krótko na temat, słuchajcie. Kto ma jakieś mocne karmy, nie musicie, jak to mówią, dziadować. O, tu mistrz idzie. Owies. Owies trzeba tak zrobić na powietrzu, żeby na przykład 5 kg karmy, 3 kg owsu, nie ma problemu. Powiem wam tak. Na przykład robimy teraz na przykład na kilo karmy, żeby to zrozumieć, bo nie każdy ma 100, nie każdy ma 200, nie każdy ma 20 gołębi. Jeden czosnek na przykład na kilo karmy, żeby to zrozumieć, żeby nie było 1000 pytań. Przesunięto, bierzemy nożyk. Gdzie ten mistrz, kurwa, szedł, czy to nie ten mistrz? Kurwa. Ja na razie nie będę gadał, to będzie przychodził do mnie taki może Niemiec, może pomagał. Zobaczymy. Niby wodę umie wlewać. Będzie wodę umiał gołębiem postawić, to źle nie jest. Ja mam takich tu gościów, że... Słuchajcie, nie? To jest na przykład kilo karmy. Było na przykład oglądać, słuchać, nie? Na przykład łyżka słonecznika, łyżka mała, mała siemia i mała łyżka, jak to mówią, na czubek od drożdży. I na przykład tak. Łyżka płaska 10 ml, to nie ma to miarki. To jest większa ml, ma 15-20, to daje, jak się mówi, na oko 10 ml. Wymieszamy, za 5 minut zaś wymieszamy i dajemy. Warto, nie? Za 5 minut wymieszamy, za 15, za 20 minut dajemy. A czemu? Na przykład jak macie gołębie chore, zagrzybione, czosnek działa od 10 minut do 20, on później zapobiega. Wiadomo, ja tam nie mam czasu, teraz robimy na przykład drugie kilo karmy. Meine Fresse.
Wiatr tu jest, się zrusza. Teraz drugi karmę. Wiadomo, najlepiej tam dekielek założyć. Tu jest czosnek z imbirem, na przykład. U mnie zazwyczaj to jest, bo ja tam nie mam czasu się codziennie bawić, robić. Na przykład tu będzie 3 kilo karmy, na przykład. Raz, dwa, trzy. Nie za dużo. Lepiej mieszać 2, 3 razy. Macie chore gołębie 15, 16 razy. Łyżka taka od zupy drożdży. Wymieszamy. Jadę do domu, jeszcze raz wymieszam i na drugi dzień to karmię. Tak samo, chcę trochę grytu dać, go grytu na drugi dzień dodaję. Czego od kanarko dodać, dodaję. Chcę słonecznik dodać. Czarny słonecznik, nie? Dodaję. Także jak się mówi. Wymieszam. Myślę, że prosta metoda. Kto nie rozumie, wiadomo, niektórym trzeba 8 razy tłumaczyć, niektórym 15, niektórym raz. Na przykład mam tu olej, ropa B. Ropę B każdy zna. <laughs> Łyżka płaska na 3 kg karmy, tam 5 ml tu na moim bynajmniej stoi na kilo. Ja tam nie tego łyżka, wiadomo, w łyżce zawsze więcej 10 ml. Na przykład na wiadro karmy 9 kg karmy, 3 łyżki takiego zupy, pełne nawet. Wymieszam. Jak się mówi, tam jakieś tam zioła, nie zioła. No ale każdy musi wiedzieć, gryty są podstawą. Znaczy, bo ludzie zapominają o grytach. Nieważne jakie gryty, wiadomo, czym droższe, może lepsze, no ale wiadomo, tanie to psy mięso jedzą, tak samo i z karmą. Ja widzicie, o jest daj 30% czy 40%. No dobra, nagram jeszcze to. Nie będę zanudzać, bo to przyszedł Niemiec i działać. Na razie pozdrawiam. Kto nie rozumie, dzwonić. Na przykład gołębia wczoraj na pipie wylicytowałem tam. Jak się mówi, będzie tego, może pochwalę się, ale raczej prosto do dziadka trafi. To gołąb, jak się mówi, jest w podwójnych gołębiach najlepszy na wspólne gołębiki, jak się mówi, takiego gołębia myślę, że w Polsce nie mają, może się kiedy pochwalę, ale na razie nie ma co tu się chwalić. Ten gołąb musi coś pokazać. Najlepszy z dwóch stron na wspólnych gołębikach. Takiego jeszcze nie ma i nie będzie. Pozdrawiam. Dobry lot. Do usłyszenia. Pytania dzwonić. Wesołych świąt. Myślę, że przy nowym roku się zobaczymy. Na razie pozdrawiam wszystkich. Witam wszystkich kolegów hodowców Sławek Lada.
Wiadomo, w sobotę, jak się mówi, było się w gościach czy w odwiedzinach, nie było czasu posprzątać, trzeba sprzątać w niedzielę, bo to gołębie były sprzątane bodajże tydzień temu. Wam tu pokażę zaraz kał, nie, żeby to powiedzieli tam tak czy srak. Gołębie jak zdrowe, to mają dobry kał, nieważne jaka półka, bo to każdy tam cwaniakuje, to, tamto. A wiadomo, jak to mówi, każdy robi jak uważa. Jak się mówi, ja tam nie będę za dużo tu gadał, bo już idziemy taki puch. Puchu nie ma to. Muszą być takie białe puch, czy tego, nieważne jaka tam taka czy sraka tam. Po kolei idziemy tak jak jest. Nic nie jest tu czary mary. To trochę mniej puchu, ale też jest. Jak puchu nie ma, to znaczy gołębie trzeba zbadać i wtedy jak się mówi. Jak trzeba, to i leki podać. Jak nie trzeba, to po co leki dawać? Jak się mówi, jak my jest zdrowy, to też nie chodzimy do lekarza. Wiadomo, jak chory też idziemy do lekarza. No. No dobra, bo mam tu telefon, mój kolega dzwoni. Pogadamy innym razu.